No cóż, dziękuję Niedźwiedź za wyzwanie. Przyjmuję oczywiście. Sprawa honorowa, wypicie herbaty to jednak duże wyzwanie. A że ja nie piję piwa, nie piję wódki, no to chętnie przyjmuję to wyzwanie. Herbatka jest, jak widać, zaparzona, świeżutka, gorzka. Niedźwiedź też pił gorzką. Ja też wypiję gorzką. I cóż, życzę zdrowia. Jakoś tak rzadko piję z filiżanki, więc za łóżko nie trzymam. Ale cóż, w międzyczasie, dopóki nie wypiję, wyzywam kolejną osobę. Będzie to Mariusz Balcerzak, bo często z nim piję też herbatkę, więc myślę, że przyjmie to wyzwanie ode mnie. I z honorem wykona je. Dziękuję bardzo za uwagę.